Cześć! W dzisiejszym filmie powiemy sobie kilka słów na temat Fujifilm X H dwa S i będziemy tutaj mówić o tym aparacie głównie w kontekście filmowania. Zaczynamy. Fujifilm X H dwa S, czyli następca Fujifilm X H jeden, ma matrycę o wielkości A P S C, czyli tak samo jak w przypadku poprzednika. Oczywiście technologia się zmieniła, nazwy się zmieniły, brzmią bardzo dumnie, jednak to, co nas najbardziej interesuje, to jakie ta matryca i procesor ma możliwości podczas filmowania i jaką jakość obrazka nam ostatecznie zaprezentuje. A możliwości filmowania, które mamy w tym aparacie, są bardzo, bardzo obiecujące. Na pierwszy rzut pójdzie rozdzielczość, co jest raczej z mojej perspektywy filmowca trochę wabikiem. Mamy tutaj sześć przecinek dwa K rozdzielczość w proporcjach obrazu trzy do dwóch, więc mamy tutaj dużo możliwości kadrowania, ale to, co najbardziej mnie w tym aparacie zainteresowało, co ma największy potencjał, to połączenie płaskiego profilu z kodekiem, w jakim możemy filmować w tym aparacie. Płaski profil F log dwa, który ma natywną, natywne I S O sześćset czterdzieści, daje nam czternaście stopni rozpiętości tonalnej według producenta i faktycznie w sytuacjach bardzo kontrastowych radzi sobie bardzo dobrze. Poza filmowym płaskim profilem, który jest bardzo efektywny, mamy też kodek, który będzie wspierał ten płaski profil, mianowicie ProRes cztery dwa dwa, co nie jest standardem w tego typu aparatach filmujących. Minusem takiego kodeka jest to, że oczywiście będzie dość sporo ważył. Z drugiej strony, kiedy wrzucimy taki kodek ProRes na komputer, to bardzo wygodnie i płynnie będzie nam się go obrabiało. Tam, gdzie klasyczny kodek ośmiobitowy H dwa sześć cztery czy H dwa sześć pięć się wysypie, to znaczy w jakichś sytuacjach, gdzie mamy płynne przejście tonalne, gradienty i pojawia się banding, tam kodek ProRes cztery dwa dwa High Quality w połączeniu z płaskim profilem F log dwa na pewno sobie poradzi. Jeśli chcemy korzystać z tego kodeka wewnętrznie w aparacie, to musimy się zaopatrzyć w karty C F Express typ B. Kolejna kwestia to slow motion i tutaj też ten aparat bardzo zaskakuje swoimi możliwościami, między innymi cztery K w stu dwudziestu czy stu klatkach w kodeku H dwa sześć pięć w All Intra. Co to dla nas oznacza? H dwa sześć pięć to jest bardzo efektywny kodek, który sprawia, że mamy małe pliki, a kodowanie All Intra, czyli klatka po klatce, powoduje, że kiedy mamy szybko poruszający się obiekt lub jakieś dynamiczne zmiany świetlne w kadrze, to nie pojawiają się jakieś dziwne ar-, artefakty, dlatego że kodowana jest klatka po klatce. Jeśli mielibyśmy kodowanie Long G O P, które jest takim standardowym kodowaniem obrazu w aparatach filmujących. Algorytm wyszukuje pojedyncze piksele czy części obrazu, które się zmieniają, resztę pozostawia w spokoju. To może skutkować przy takich bardziej wymagających scenach jakimiś artefaktami w obrazie. Tutaj tego, nie, nie, tego problemu nie ma, bo mamy kodek All Intra w H dwa sześć pięć. Wydajna stabilizacja jest już standardem dla tego typu aparatów i nie inaczej jest w tym przypadku. Producent podaje wydajność na poziomie siedmiu E V, jednak to siedem E V to jest wartość podana bardziej dla fotografów, ma to znaczenie bardziej dla fotografów, dla filmowców, dla nas ma bardziej znaczenie, jak jest płynna podczas filmowania, chociażby z ręki. Dlatego sprawdźmy to i ocencie sami. Na pewno to, co zostało też ulepszone w porównaniu do poprzednika, a mnie też interesuje, bo czasami em, działam i filmuję z użyciem autofokusa, to właśnie ta funkcja. Sama prędkość jest ulepszona, ale też inteligentne rozpoznawanie obiektów. Można wybrać sobie takie obiekty jak ptaki, samoloty, samochody, po prostu zwierzęta czy pociągi. Jeśli chodzi o kwestię budowy, to osoby, które pracowały wcześniej na aparacie na przykład X H jeden albo innych aparatach serii X, mogą być zawiedzione, dlatego że nie mamy tutaj tych charakterystycznych pokręteł, do których moglibyśmy być e, przyzwyczajeni. I tak naprawdę zmieniło się praktycznie wszystko, jeśli chodzi o przyciski. Cały tylny panel jest inny niż po poprzedniku. Góra aparatu tak samo jest inna. Czy lepiej, czy gorzej? Jeśli ktoś przychodzi tutaj z innego systemu, Sony, może z, z Nikona czy, czy, czy z Canona, to nie poczuje tej różnicy, którą poczują osoby, które pracowały wcześniej na aparatach marki Fuji. Bardzo fajne w tym aparacie jest to również, że mamy pełnowymiarowe H D M I. Możemy więc wypuścić sygnał wideo na zewnętrzny rekorder i niezależnie od tego, czy korzystamy z Atomosa Ninja pięć czy z rekordera firmy Blackmagic, możemy właśnie wypuścić sygnał R A W, to znaczy ProRes R A W na Atomosa Ninja pięć albo właśnie pliki Blackmagic R A W na rekorder Blackmagica. Oczywiście jak na aparat hybrydowy mamy tutaj też masę możliwości fotograficznych, o których możecie sobie przeczytać, o funkcjach możecie sobie przeczytać na stronie naszego produktu, na stronie cyfrowe kropka p l. Niezależnie od tego, w jakich proporcjach chcecie filmować i fotografować za pomocą takiego aparatu, to jest to bardzo ciekawa opcja, warta rozważenia, jeśli szukacie czegoś już takiego półprofesjonalnego, szczególnie ze względu na te możliwości czy wyjścia obrazu w rawach, czy profilu płaskiego i kodeku, który jest bardzo przyjemny w obróbce, ProRes cztery dwa dwa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takiej propozycji marki Fujifilm. Dajcie znać, co myślę, myślicie o tym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, również zadajcie je koniecznie w komentarzu. Zostawcie subskrypcję, lajka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!